Pokręciło.
Siema widzowie, jestem u Grzesia. Przyjechałem po 3 dniach. Grzesiu pusty.
Jak bęben, zobacz.
No i co jadłeś?
I masło tu.
A dawali ci coś?
No? Nie, chłopaki w robocie to wiesz. Pokłóciłem się, wkurwiłem się wczoraj, wiesz, bo wyzywałem Ukraińca, nawyzywałem.
Że co? Czemu?
On mówi, kurwa, bo ino sobie kawkę bierze jak chce. Co to tu jest, rosół? Kawę kupiłeś?
No nie, zapomniałem, nie przypomniałeś mi.
Co? Co to ma?
Chipsy.
No, tam z chipsami. O kurwa, że najebał. Co to jest? Kurwa. Wszystko mi zeżrą. <laughs>
Uważaj, bo żeby się nie otworzyło, bo to jest ciepłe jeszcze. To sobie zajrzyj.
Ciepłe?
Bo to są te
Co to jest?
pulpety.
Co to jest? Kola? To nie do mnie. A co to jest?
Ciasteczka.
No, mogą być.
Tak, żeby sobie przegryźć później. Będziesz leżał czy coś, to sobie przegryziesz.
No. Czekaj, no sobie pochowam, bo...
Dobre są, bo z czekoladą i z tym.
A?
Tu masz jeszcze proszek ci wziąłem, jakbyś chciał sobie wyprać.
No, kurtkę miałem sobie wyprać, ale wiesz, za długo by schła. A chociaż jak się nie było spodni, to mogłaby...
Tu masz kiełbasę.
No.
Kiełbasę ci wziąłem.
No to dzięki.
Tu masz pasztet z dudy.
Tu, patrzę do dudy.
Tu masz dwie parówki grube.
Bo kurwa ty.
Tu masz kamerę ci wziąłem, bo nie było innych.
Dobra, starczy do jutra, to starczy.
I jajka.
O, jajca też. To jest dobra, wiesz, ciumkiem zjem. Mamy tu jajeczka. Tylko ja se przysmażę, żeby to było szybciej, wiesz, bo mi się nie chce. Tu na dół wszystko tam pierdolić.
Nie wypinaj się, Grzesiu, tak.
Co? Co to tam? A. Bu, kawy mi nie wziąłeś.
Jutro jedziemy rano do roboty, to co kupisz?
O której przyjedziesz?
O 7.
O której?
O 7.
Aha, ciasteczka, dobra. No sobie zadam sobie.
Dzisiaj rozbierałem cały dzień ten kolor w garażu.
A?
No.
To jutro co, przywieziesz?
Wiesz ile było miedzi?
Co?
Wiesz ile było miedzi?
Ciepłe to jeszcze?
No, zjedz sobie, dobra. Wiesz ile było miedzi? 180 kilo.
Jeszcze miałeś?
Nie no, łącznie, bo dzisiaj sprzedawałem 180 kilo. A wiesz ile łącznie było ten?
Co?
Grzesiu.
Ile?
10.
Tysięcy? O ja pierdolę. O kurwa, zgłodniałem jak chory.
100 kilo tego mosiądzu.
Głodny trochę.
O kuźwa. A mi się nie chce tak dużo jeść, wiesz?
Głodny siedział. Jakie włosy ulizane masz.
Bo leżałem.
Włosy. Dam ci 70 zł, to i dasz do końca miesiąca może.
A co tu robić, co?
Trzeba jej zapłacić do końca miesiąca. 7 dych jeszcze.
7 dych?
No.
A bo ja zapomniałem.
A później na ten.
No.
A później trzeba na początku miesiąca damy od razu za cały miesiąc.
No, noga już lepiej chodzi, kurwa, w końcu. <laughs>
Jutro jedziemy blisko, bo do Jaworzna tam mieszkanie trzeba opróżnić.
Mieszkanie? Opróżni normalnie, czy można rozpierdalać?
No, rozpierdzielać można.
A wysoko?
Nie wiem. Dobre?
No to żeby dobre. To się będzie wyrzucać przez okno.
Co ty kurwa, 3 dni nie jadłeś?
No to. Wczoraj ostatni danie, kurwa.
A skąd fajki miałeś?
No jeszcze zostało. Teraz ostatniego wypaliłem.
Jeszcze masz?
<laughs>
Przez tyle dni miałeś fajki.
Mhm. No tak co 2 godziny palę, po pół. No, kurwa, nie chce mi się calaka palić, ci powiem, no. Szkoda, że kawy nie ma. No to nie lubię kawy zielonej, kurwa.
A byłem w tym.
Tak by nie mieli. No.
Byłem w Lewiatanie, żeby zrobić taniej te zakupy trochę.
No.
Mogłem wziąć tam kawę, ale nie pomyślałem.
Pusto. O, herbatę jeszcze mam, to chuj.
No co, oni się nie ten?
Co?
Nie jorkają się, że im ten?
Bo to wiedzą, myślisz, <laughs> temu co. <clears throat> Jutro sobie te buty robocze wezmę.
No, masz robocze buty?
No, w Gruzinach chcesz buty?
Też sobie dzisiaj kupiłem robocze w końcu z tym, z blachą.
No, grube będą, wiesz, będzie cieplej.
Bo na tamtej robocie, co ten Maciek sobie wbił tego gwoździa, to sobie przebił na wylot, czaisz? Przez całą piętę przeszło.
A tam ogniska dzisiaj nie będziemy palić jutro.
Gdzie? W mieszkaniu?
<laughs> No właśnie. No.
Miałem po ciebie przyjechać w sobotę, mieliśmy jechać tam do Bytomia, wiesz co byliśmy oglądać.
O, no.
No, ale ten gościu był jakiś dziwny, trefny.
No. Nie, wszystkich kartofli nie zedzę, coś ty.
Woleliśmy to odpuścić niż...
No? No. No mogę jeszcze herbatę wziąć, kurwa.
Schodził przed chwilą ten jakiś w szarych dresach.
No.
Zobaczył i weszedł z powrotem.
Nie, młody nie.
Ile was jest w pokoju?
No?
Ile was jest w pokoju?
Trzech. A?
Dalej ci sami, czy jacyś zmienili?
Mhm. Ukraińcy mi powiedział, przycisz ten telewizor, czy możesz przyciszyć, nie? No ja się wkurwiłem. No bo on przez ten telefon, wiesz, napierdala, ja nic nie słyszę. Mówię, pierni ognisty, jak wyzwał na niego zbyt złodziej. <laughs>
Tak? I co?
No nic się nie odezwał.
Wyzywaj ich, bo głodny.
A?
Przecież miałeś co jedzenia, to ty to szybko żresz.
No nie. Co mam tu robić, kurwa?
Muszę ci kupić z 40 zupek chińskich, jak zawsze nie będziesz miał, to będziesz zupki żarł.
Idę same zupki. Dobrze, że te jedzenie mi przyniosły, bo to zawsze co innego. Mówię, to co mogę tu ugotować? Kurwa, kupić stanie, coś kupić, rozumiesz i chuj. No ja.
Ja ci mogę kupić na jakąś zupę albo coś.
Na jakiś rosół na niedzielę pierdyknąć.
No i tak.
No co kupić? Dwie nóżki, kurwa, i wystarczy.
Każdy tu gotuje, więc jak sobie wstawisz w jakimś garku, to
No, to ja umiem, nie?
schabowego jakiegoś ziemniaki sobie gotować. Albo tak jak ci mówiłem, frytki, olej sobie wstawisz, pokroisz sobie.
No. A może być mielony, bo to szybko, wiesz.
Ale mówię ogólnie, żeby kupię ci z 10 kg ziemniaków, cały worek, będziesz sobie frytki robił. Co to wsadzić ziemniaki do oleju i... A takie fryteczki w pokoju sobie zjeść na łóżeczku.
No, było. I to jeszcze w swojej robocie.
Najlepsze są w garku, a widzę, że garków tu jest, no to...
Nie, Kaku, to jest dobry hotel, bo jest dużo wszystkiego, wiesz.
A Łukasz się coś nie odzywa. Powiem ci od tamtej pory. Był ostatnio, przyjechałem wtedy z tej roboty, co cię odwieźliśmy, to czekał z młodym pod kratką.
No? Ka?
To mówi, że Sabina go tam okradła. I uciekła.
<laughs> I uciekła mu? <laughs> Oni są dobrzy, kurwa. No,
No, ja mówię i tak zaraz polecisz, będziesz jej szukał.
no wiadomo.
Fuj, co to w ogóle jest w tych kurde garkach? Tego w życiu nie ruszył.
Chuj, oni na nie myją, ja to od razu myję, kurwa i chuj.
Widać, że oni są tacy jacyś flejtuchy.
No.
Te karki takie jakieś dziwne. Jakieś skrzydełka tu leżą, śmierdzi.
No. Od wczoraj.
Tak.
No. Mówię, kurwa.
Oni mają to w naturze, że oni nie potrafią chować jedzenia do lodówki, tylko wszystko trzymają gdzieś na parapetach.
No, no.
Już nieraz byliśmy gdzieś w jakichś tych, to zawsze ci ten, to albo gdzieś na parapecie.
Już nie zjem tej kartofli. Nie chce mi się. No jadłem się sobie skromek z masłem i chuj. No. Sorry, ale nie mogę. O kurwa.
Sorry memory.
No.
Sorry memory.
To coś mam wyrzucić?
No jak nie będziesz jadł, to przecież ja nie będę jadł.
A to całość proszę.
Nie, pudełka nie wyrzucaj, co ty jesteś chory? A w czym ci przywiozę następny raz?
No to co?
Myślałem, że się pytasz, czy masz ziemniaki wyrzucić.
No, tutaj to lepiej nie myć, bo tu mam zimną wodę, to zimno jest jak chuj.
Nie ma tu ciepłej wody?
Nie.